Ile osób musiałoby być przejechanych przez autobus?
Konfigurować Azure, Azure Pipelines.
Współczynnik autobusowy. Co to jest? Cześć, witam Cię serdecznie. Jest poniedziałek. W piątek zakończyłem sprzedaż kursu C I C D Azure Pipelines od zera do bohatera. I no, czas brać się do roboty. Muszę to wszystko ponagrywać, muszę to wszystko posklejać w całość, żeby było dobrze. Myślę, że będzie wszystko w porządku, myślę, że się uda. Mam nadzieję, że ludzie będą z tego zadowoleni. A co ja robię teraz? Poza tym, poza zawodowo, aktualnie wybrałem się na lekki truchcik, lekki bieg, bo trzeba się zabrać za siebie, trzeba się trochę poruszać, bo po prostu się lepiej czuję wtedy. Czy wyjdzie z tego coś większego, nie wiem, bo bardzo często tak zaczynam biegać, zaczynam, zaczynam, dochodzę do jakiegoś momentu i kończę. Może tym razem przez te wakacje, może przez najbliższą jesień uda mi się to pociągnąć dłużej, ale nie zapeszajmy, idźmy, idźmy w tę stronę. A o czym jest dzisiejszy odcinek? Chciałem dzisiaj porozmawiać z Tobą o czymś takim jak BusFactor, współczynnik autobusowy. Co to jest i jak on się ma do pracy zespołu. Także zaczynamy, a ja lecę dalej. Okej, trzy kilometry z kawałkiem za mną i zanim będziemy gadać o konkretach, to jeszcze szybki update'ik. Czym jest BusFactor? BusFactor jest taki współczynnik, który określa nam, ile osób musiałoby być przejechanych przez autobus, żeby dany projekt nie mógł się zakończyć. I jest to taka miara, która służy temu, żeby zniwelować ilość takich silosów, żeby jakoś rozproszyć wiedzę w zespole, żeby nie było sytuacji, że jedna osoba wie coś, wszystko z danego tematu i ona znika z jakiegoś powodu, czy będzie potrącona przez autobus, czy będzie na L cztery, czy zmieni firmę, czy cokolwiek innego, to żeby nam się nie wysypał projekt, żeby wciąż ta wiedza drążyła, żeby wciąż ta wiedza krążyła gdzieś w zespole. No i to jest BusFactor, a o szczegółach, o różnych tematach z tym związanych już za chwilkę.
A jak taki bus, BusFactor może wyglądać w praktyce? No weźmy sobie taki przykład, że mamy jakiś zespół składający się z pięciu osób, no i mamy jakiegoś takiego gościa, który wie wszystko o deployowaniu aplikacji albo wie wszystko o backendzie, a cała reszta robi frontend i nic nie deployuje. No i co się dzieje w sytuacji, kiedy taka osoba nagle zaczyna chorować, znika z zespołu z jakiegoś powodu. I mamy problem, bo teraz coś trzeba zmienić w deploymencie i nikt z nich już nie wie, co tak naprawdę należy zrobić i nikt nie wie, jak zmieniać backend i mamy problem, bo nam staje aplikacja tylko z tego powodu, że ten jeden człowiek, ten jeden człowiek się pochorował. No i jak powinniśmy sobie z tym radzić? No i na pewno powinniśmy sobie z tym radzić wcześniej. W jaki sposób? No ten człowiek Ten człowiek, który wie przykładowo, jak deployować tę aplikację, powinien część swojej wiedzy przekazywać na boki. Jak ktoś do niego przychodzi, ej stary, weź tu dorób nowego pipeline'a, to on może powiedzieć, ja ci mogę pomóc, ale lepiej, żebyś sam zrobił jakiś kawałek tutaj. Ktoś już sobie bierze część tej wiedzy i potem on już wie, jak to zrobić, albo ma jakieś pytanie, to przychodzi do tej osoby, bo wie, że ona mu już drugi raz nie pomoże, bo ona mu wytłumaczy, ale nie zrobi tego za nią. No a potem jakaś inna osoba mówi, ej, ale ja potrzebuję nowego endpointa w A P I. I ktoś mu, ten mu mówi, ej, spoko, no to sobie tu kliknij, tu dodaj, tu dodaj, tam wygeneruj. I wtedy ta osoba już też wie, o co chodzi. No i potem ta wiedza się rozprzestrzenia jeszcze bardziej w zespole. Już potem ktoś więcej wie, tak? Bo przedtem ktoś wiedział tutaj tylko trochę, potem tu już ktoś wie więcej, już potem ta wiedza spływa na kolejną osobę, bo ta wiedza, osoby, ta, ta wiedza, ta osoba dowiedziała się od tej osoby. Już tu coraz więcej osób wie, potem dochodzi do etapu, że tej wiedzy jest coraz więcej. Tu już ktoś coś wie, tu ktoś coś wie, coś, co na początku wiedziała tylko jedna osoba. I to można osiągnąć tylko w taki sposób, że ta osoba nie będzie robić wszystkiego za innych, ale ta osoba będzie mówić innym, jak to należy zrobić. Może im pomagać to zrobić, ale niekoniecznie musi to robić za nich. No i potem sytuacja, że jeżeli ta osoba nam zniknie z zespołu, to wciąż gdzieś ta wiedza, która jest do zrobienia, gdzieś już w tym zespole krąży. Może nie ma jednej Uber osoby, która wie wszystko, bo ten może wiedzieć, jak zdeployować, ten wie bardziej coś o backendzie, a ten wie też trochę o backendzie, a trochę umie deployować na przykład. I no właśnie chodzi o to, żeby ta wiedza się rozprzestrzeniała w zespole, bo właśnie w ten sposób, jeżeli ktoś zniknie z zespołu, to nam nie zatrzyma pracy i to powinno zależeć z jednej strony tej osobie, żeby tę wiedzę rozprzestrzenić, bo jeżeli inni ludzie będą robić to, co ona robi do tej pory, to on będzie w stanie robić rzeczy ciekawsze, rzeczy nowe, a skoro on jest kimś, kto umie się w czymś specjalizować, to na pewno chciałby swoją specjalizację albo swoją wiedzę poszerzać również w innym zakresie, ale również ci wszyscy wokół również powinni od niego czerpać tę wiedzę. Skoro ktoś coś wie, skoro poświęcił czas, żeby się tego nauczyć i jest to coś, co jest bardzo wartościowe, no bo skoro ten człowiek robi coś za innych ludzi i skoro ma tę wiedzę i skoro on to robi, to mógłby robić to i też i ten, i ten, i ten i dzięki temu mogliby zarabiać więcej pieniędzy, bo mieliby dużo szerszy zakres umiejętności. No także właśnie o to chodzi w tym całym bus factorze, że jeżeli jakaś osoba nam znika z projektu, to my wciąż jesteśmy w stanie pracować. Możemy wtedy, część ludzi może wykorzystywać swoje nowo zdobyte umiejętności. Także tak to wygląda.
Ok, z tematu BusFactor to tak naprawdę tyle. Ja już jestem po nagrywaniu lekcji, gdzie mówię, gdzie opisuję, gdzie rysuję. Teraz jeszcze będę nagrywał części na komputerze, czyli będę pokazywał, jak skonfigurować Azure, Azure Pipelines w poszczególnych przypadkach. Także nic, bardzo miło się gada, ale jak to się mówi, do roboty.